Wyobraź sobie fantastyczną zmywarkę na twoje rozkazy. Nowa zmywarka Whirlpool ze specjalnym, ekonomicznym programem dla niedużej ilości naczyń. Z niesłychaną mocą, której nie oprą się nawet najbrudniejsze patelnie i garnki. Została stworzona, by zmyć wszystko wedle twoich życzeń.
Whirlpool. Nowa jakość życia.
Promieniejesz blaskiem. Twój zapach przywodzi na myśl odległe światy, subtelną elegancję. Wiem, że nie mogę cię zatrzymać. Są kobiety, które pachną wiatrem. Ten wiatr nazywa się Masumi.
Z Kasią ci się upiecze.
Mamo, chcemy jeść! Jestem głodna.
Głodni, co? Trzymajcie się niedźwiedzia, łatwo traficie do mego złota! <laughs>
A gdzie niedźwiedź? Patrzcie, statek.
To właśnie moje złoto! Pałaszujcie! Pyszna, bielutka ryba w chrupiącej skórce. A teraz do domu! <laughs> Teraz paluszki rybne w nowej, chrupiącej panierce.
Mole na ogół bardzo lubią wełniane pożywienie. Apetyt może im odebrać jedynie rajd na mole. Otwórz go, zawieś w szafie, poczujesz świeży lawendowy zapach, a mole znikną. Rajd Tarme odstrasza mole skutecznie.
Wykwintna kuchnia i koniecznie alumak o przyjemnym miętowym smaku. W czasie trawienia pojawia się nadmiar kwasu powodujący zgagę i pieczenie w przełyku. Zażywanie alumagu łagodzi dolegliwości. Moja zasada na codzienne kwasy. Alumag, twoja zasada na codzienne kwasy. Alumag. Polfa Grodzisk Mazowiecki.
Panie inżynierze, to jakie grzejniki zakładamy?
Nowoczesne, oszczędne z nawilżaczem powietrza. Miedziano-aluminiowe.
Firmy Convector.
Konwektor.
Konwektor.
Najlepsze grzejniki.
Konwektor. Szczegóły w tygodniku Wprost.
Szpecyjo. Super dobre. Smakuje tak, jak ze szlak za mną byście posmarowali. To jest Bito śmietana.
Co to znaczy?
Coś dobrego.
Niebo w gębie. Ty, to jest rama.
Rama, ale inna rama.
Ty łobej, że się wylało na witaminów mu, ale w cholesterolu też nie ma.
Ja to też jest ważne. Żymła poszmarujesz, karbinadle do tego i już masz łobiot.
No ludkowie. Ino rama. Z dwóch stron. Dwa razy takie dobre.
Multivita z życiodajnych źródeł jest Multivita. Z bąbelkami lub bez, już od rana ktoś nas wita. Multivita, wita, wita. Najlepsza z wszystkich kryształowych wód. Multivita, woda cud.
Oto nowa szczoteczka Aquafresh Flex Direct. Dzięki wyjątkowej budowie swobodnie dociera do trudno dostępnych miejsc. Przekonajmy się na własne oczy. Start i poszły w górę. Już czyszczą. Flex Direct wysuwa się na prowadzenie. Z łatwością mija wszelkie przeszkody. Wspaniale wszystko wyczyściła i jest gotowa do slalomu. Proszę zobaczyć, z jaką gracją zgina główkę. A teraz słynny test pomidorowy. Aquafresh Flex Direct znów wygrywa. Elastyczna główka naszej szczoteczki pracuje dla twoich dziąseł rano i wieczorem. Aquafresh. Czyści najsprytniej. Właściciel tego samochodu sporo wydał na tak zwany olej najwyższej jakości. Ale ten olej zawiódł. Nie czekaj, aż będzie za późno. Jeśli chcesz, aby twój silnik żył dłużej, przejdź na nowy olej Shell Helix. Najwyższy czas zmienić olej na nowy Shell Helix.
Ja nie jadkiem tatkiem byłem, że to kłopot każdy wie. Moja mama mi kupiła makaronu torby dwie. Uśmiech dziś u mamy gości, cała cieszy się rodzina. Kasze, mąki, makarony, takie pyszne, bo z Lublina.
Pryszcze?
Jakie pryszcze?
Jasne, że używam. Codziennie.
Pryszcze to nie tylko twarz.
Plec, dekolt, szyja. Zamiast mydła oksy.
Używając oksy zapobiegasz występowaniu tych pryszczy.
Lubię sobie czasem poużywać. Rano i wieczorem.
Zbrodnia.
Do you ever think about those kids?
Kara.
I ain't gonna get no chair, Daddy.
Zemsta.
You're gonna fry, and I'm gonna watch you sizzle.
Litość.
You're making it so difficult to help you.
You leave.
Odkupienie.
What is a nun doing in a place like this? Do you know what you're getting into, sister?
Susan Sarandon oraz Sean Penn.
Dead Man Walking.
Dead Man Walking. Przed egzekucją. Oscar dziewięćdziesiąt pięć dla Susan Sarandon.
Czy twoja skóra po kąpieli jest szorstka jak tarka? Mamy coś dla ciebie. Arko. Delikatne mydło z kremem nawilżającym. Arko. Mydło z kremem, które nawilża skórę i czyni ją gładką i delikatną. Arko. Mydło z kremem nawilżającym.
Najpierw
Legendary Harley Davidson. Zapach dla mężczyzny.
Wild thing, I love you. But I wanna know for sure.
Legendary Harley Davidson. Zapach dla mężczyzny. Legendary Harley Davidson. Zapach wolności.
Kamery Sony. Wzruszenia na wiele lat.
Szkodniki i chwasty są najgroźniejszymi wrogami twoich roślin. Preparaty Agrevo przeciwko wszystkim szkodnikom i chwastom. Agrevo. Sztuka pielęgnacji roślin.
Tych wyjątkowych samochodów nie można kupić, ale można je wygrać w promocji Jacobs Kronung. Jeden z pięciu samochodów Volkswagen Golf Kronung może być twój. Nie przegap szansy. Zasad promocji szukaj na kartach konkursowych w twoim sklepie.
A teraz pyszna babka a la Bartolini Bartłomiej. A teraz tajemnica niezwykłego zapachu domowego ciasta.
Karamba.
Goście już jadą. Margaryna domowa, sekret domowych wypieków.
Czy ma pan coś do klejenia glazury?
Do klejenia glazury?
Czy lubi pani atlas? Czy atlas pani zna? Ja pani wytłumaczę, co atlas pani da. Klejenie to przyjemność, klej atlas, klej sam z atlasem, cza, cza, cza.
Atlas kleje do glazury.
Milka swoją delikatność czerpie prosto z alpejskiego mleka. Dlatego Milka jest taka pyszna i delikatna. Milka, daj się skusić.
Niech mnie diabli pierwszy diable, wyglądasz okropnie.
Idź do diabła, koleś, piekielnie tu gorąco, czuję się wypalony.
Łyknij Red Bulla, dodaje energii jak diabli.
Red Bull? E, diabelnie smaczny, ale co to?
E, to skutek uboczny.
Skrzydła! Rosną mi skrzydła na moim stanowisku?
<laughs> Red Bull doda ci skrzydeł!